Cześć, witam was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam nowość na moim kanale. Nowość, która zagości na, myślę, że na długo, bo mam nadzieję, że dam radę przetestować całą linię smaków od firmy VAPY. Sama nazwa pewnie dużo Wam nie mówi, ale pewnie na pewno słyszeliście o tym. Ta firma miała swoje stoisko na Vape Expo. To było to stoisko, co miało mieszanie liquidów. Pierwszym smakiem będzie to Chocolate Tobacco RY4. Dlaczego wziąłem taki smak? Wziąłem taki smak, ponieważ ja za tytoniówkami nie przepadam, aczkolwiek ostatnio moi znajomi próbują mnie do tych tytoniówek przekonać. Jak na razie nieudolnie, no ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. RY4, zapach i aromat znam, więc będę mógł Wam nieco porównać. No i na pierwszym planie mamy oczywiście RY4. Jest takie typowe, bardzo fajne RY4. Takie delikatne, słonawe. Czekoladka jest bardzo, bardzo słabo wyczuwalna, ale to bardzo dobrze, bo myślę, że jeśli byłby pół na pół tej czekoladki z tytoniem, niezbyt smacznie to smakowało, a tu są proporcje naprawdę bardzo fajne. No i zobaczmy, jak to będzie dymić. Wapuję na boksie od Encoma oraz na Steamgrave Aroma Miser Supreme RDTA. Obecnie 50 watów. No więc zobaczmy, jak to dymi i jak to smakuje. Powiem tak, ja osobiście tytoniówek no nie bardzo trawię, ale tutaj mamy coś takiego, co naprawdę mi smakuje. Jest tutaj na pewno na pierwszym planie ta nutka RY4, ale jest bardzo delikatnie w tle ta czekolada. Tak samo jak w zapachu jest ona bardzo delikatna, więc no proporcje jest naprawdę w porządku. Myślę, że nie dałbym rady palić tego likwidu na co dzień, ale myślę, że baniaczek sobie zaleję i co jakiś czas sobie przy komputerku ciumknę i będzie naprawdę w porządku. Więc jeśli szukacie aromatu typowo RY4 z delikatną domieszką czegoś, na przykład czekolady, to myślę, że VAPY będzie w porządku. No i tyle. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych recenzji. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się. Hejo.